Get up, come on, get down with the sickness. Get up, come on, get down with the sickness. Get up, come on, get down with the sickness. Open up your hate and let that rub on the mate. Get up, come on, get down with the sickness. You must not get up, come on, get down with the sickness. You fuck, I get up, come on, get down with the sickness. And this is the get.
Witam was, ja jestem Jacob, a oto mój Let's Play Resident Evil cztery. I jak obiecywałem, ten odcinek będzie tak samo szybko jak poprzedni. I idziemy dalej, tylko uzbroję się w snajperę. Bo coś myślę, że będzie... O fuck. Ashley spier...
Wait.
Ty tu czekaj, a ja wezmę go na klatę. Eee, dobra. Jakim cudem na dole celowałem go trochę w lewo, a przedziurawiłem mu brzuch?
Follow me.
Ja tego prywatnie nie rozumiem, ale dobra, trudno. Tam nie pójdę. Muszę iść prosto, żeby trafić do naszego kochanego handlarza. A właściwie co tam jest? I już czuję, że chyba to coś, to coś idzie. I już czuję, że to coś idzie za nami. Wow. Fuck. Fuck. Dobra. Wow, za każdego dostaję pięć tysięcy. Miło. O, to już będzie na pewno mnie stać na Killer... Killer siedem, jeśli dobrze pamiętam. Dobra, przełazimy.
Leave it to me, Leon.
No, wciśnij się. I co dalej? A. Dzięki. Jest spoko. Właśnie posegreguję sobie trochę, nie będziecie chyba mieli nic przeciwko. To powinno stać tu, to powinno stać tu, to powinno stać tu.
Hmm, właściwie... Czemu nie? Jest wszystko posegregowane ładnie. I jeśli się nie mylę, to są drzwi do naszego kochanego handlarza. Tak, to są drzwi do handlarza. I do niego teraz pójdziemy sobie. Na pewno coś ma fajnego dla nas. Czy tam, ja już mam z czym zapłacić na szczęście. O! No, to mi się podoba. Coś śmieszniejsze, kiedy pierwszy raz grałem w tą grę, to dopiero w tym momencie e, udało mi się kupić kamizelkę. Jezu, jaki ze mnie ma to! Boże, rozłącz, rozłącz, rozłącz. Nie, może być... Kuźde. Ale zlamiłem. No trudno.
Welcome.
Boże, żeby takie coś zrobić.
Got a selection. What are you buying?
Killer siedem. O kurde, ile kasy trzeba. Luneta. A nie, przecież nie potrzebuję tego. Potrzebuję więcej kasy, Ryogan. Muszę coś sprzedać.
What are you selling?
Żeby było aż siedem tysięcy. Dobra, jestem tutaj, wyciąłem, ponieważ mm, za długo trwał, trwało to wszystko i wreszcie zdobyłem to, zostało mi tylko dwieście osiemdziesiąt tego i normalnie to mam. Nieźle. Teraz ile, jaką to ma moc, to cudeńko? Uuu, dwadzieścia pięć. Nie mogę. To rozwala łeb za jednym strzałem, to zabija człowieka za jednym strzałem, to potrafi wszystko. E, to chyba się robi tak, jeśli dobrze pamiętam. A, mam.
Wait.
Ty stój tutaj, a ja tu. Ajajaj, to, to, to trzeba robić tak.
Wait.
Sorry. O co chodzi?
Wait.
Mm, no.
No. Się udało. Teraz będziemy szli dalej. Kurczę, ale idzie ta gra, nie może, nie ma co. Jeszcze chcę do, przed końcem gry ulepszyć bronię jak tylko się da. Ale na maksa to już nie zdążę. Chyba mi się nie uda. Ale zobaczy się. Co za niefart. No, teraz lepiej. O, jeszcze lepiej. Przeładujmy wszystko, co się da. I wtedy będę pewien, że nic nam się nie stanie. Dobra, wezmę to. Siadamy.
Leave it to me, Leon.
Hm. Jasne. Jak ona to niby zrobiła? Dobra, nieważne. E, teraz będzie, teraz właśnie Ashley będzie kierowała, a my będziemy strzelać wokoło. To jest jeden z takich trudniejszych, trudniejszych etapów gry. Ale spróbuję jakoś...
Behind us!
Wow. Haha, poczęstuję ich tym. Hm. Kretyni. Ja chcę naboi. Fuck, trzeba było poczekać. Wow. Więcej was nie było. Ech, to zrobię w ten sposób. I wynocha mi za burtę. Wow. Dobre. Gincie. Eee, muszę się wzmocnić. Dobra. W tym momencie lepiej zabijać. O fuck.
W tym momencie lepiej właśnie zabijać na pace ich. Wow. Jest. Zdążyłem. E, Okej. B, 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 B. Dobra, nie, do tego będę potrzebował strzelby. Inaczej się nie da. Dobra, znowu to coś chce nam przeszkodzić. Wow. Tutaj wyciszam głos. Będę musiał później ściszyć bardziej tą grę, żeby później nie było. <clears throat> Ale ważne, że mnie słychać. Także... Dobra, co teraz? Złazimy. I musimy kliknąć tamten przycisk. Dobra. Szybciej, szybciej, szybciej! Właśnie mogę już... Dobra. Gin! Dobra, nie żyją. Pętliczek, pętliczek, czerwony stoliczek, na kogo wypadnie, na tego pędz. Wow. Wow. Ty, ty. Co jest, kurde?
Help me, Leon!
Ja mam większe problemy niż ty. Boże, to za hardkorowa gra. Trzeba bronić ją, trzeba bronić siebie, trzeba, kurde, bronić wszystkiego. Nie mówcie, że znowu ktoś... Spadaj!
Dobra, tym razem ci pomogłem. Eee, Okej. Wracamy na pakę. Co jest? A nie, winda uruchomiona, tak, to teraz. Wczytywanie, no jasne. Eee, Jezu, co ze mną jest? <clears throat> Dobra, jest wszystko ok, jak do tej pory. Według mojego zegarka trzynaście czternaście minut gdzieś tak nagrałem. Dobra. Teraz cię uzdrowię, bo chyba się da. Tak, da się. I znowu będą trudne momenty. Dobra, tutaj ściszę, wyłączę głos, ja, ja, jakoś tak, dźwięk. Mm, dobra, i lecimy dalej. Ja ustawię się tutaj, bezpieczna pozycja. I teraz czekamy na nadchodzące niebezpieczeństwo. O ku, już jest. Jak na zawołanie. No ale co, ja nie będę po prostu czekał. Ja już się ich pozbędę. Bezpieczniej. O, proszę. No. A. Wow. Fuck. Gincie. Wow. Wow, wow. Fuck. Nie. Nie, Jezus Maria. Więcej was matka nie miała. Fuck. Ech. O, dobrze. Co my tu mamy? Kolejny otwór. Drzwi znaczy się. Pff. Jakby co, tylko w, tej et-, w tym etapie gry tak ściszam. E, dźwięki są zbyt głośne. O, fuck. Jezu!
Pocieszę was, e, przeżyliśmy to, e, także udało się całkowicie przetrwać ten etap. Już e, no, zwiększyłem głośność dźwięku. Tak. <clears throat> Jezu, naprawdę to nie jest łatwe. Na początku to ginąłem parę setek, e, to znaczy w ogóle mnóstwo razy. Nie wiedziałem, kiedy ta ciężarówka przyleci i tak dalej. Okej. Jesteśmy na jakimś rumowisku, które rozwaliliśmy. Tym buldożerem, czy co to jest? No to akurat ja widzę. Eee, dobra. No i mamy salkę. Jest zapis, jest wszystko. O, jest, jest złoto. Czyli, o, jest nawet handlarz. Wszystko cudownie, pięknie. A nie, to jeszcze, to jeszcze nie chcę zapisywać, spokojnie. Niestety nie mogę jeszcze nic chyba kupować, czy tam tuningować cokolwiek. Po prostu nie mam na to kasy. Ale sprzedam ten skarbuś. To był skarb, jeśli dobrze myślę. Tak, to był skarb. Dobra, sprzedam go.
Welcome.
Ciekawe, ile zostanę, dostanę za to coś.
Got a selection of what are you selling?
osiem tysięcy. O Jezu.
Is that <laughs> Thank you.
Ale malutko.
What are you buying?
Dodatek specjalny osiemdziesiąt. Jezu, ile tych wydatków, Boże. Tutaj też chyba będzie dodatek specjalny. Chyba nie. Do T M P jest tylko pojemność magazynka. Ehm, nie. Więc będę musiał oszczędzać teraz na T M P. Później się skupię na Strikerze. A następnie na tym. A później a umiejętności specjalne zostawię sobie kiedy indziej.
Come back anytime.
Taka inwestycja byłaby najlepszym e, rozwiązaniem. Jest pokazane nam, co będzie dalej. Co prawda jest, ale następny zapis jest gdzieś tam, Boże.
Dobra, tam trudno. I ja zaraz wracam, muszę zobaczyć, czy się zapis, e, czy się w ogóle cokolwiek nagrało. Dobra, jestem. Mm, więc tak. Mm, jeszcze tutaj zobaczę przez tą minutę u handlarza, co tam jest. Żeby zaplanować inwestycje na przyszłość.
What are you buying? What are you buying?
Właściwie wszystko już mam kupione.
What are you selling?
Tak, spędzę jeszcze tą małą minutkę na przeglądzie, bo i tak będziemy tutaj kończyć ten odcinek.
What are you buying?
Niepotrzebnie jest tam jeszcze kręcić, bo to będzie trwało kolejny odcinek. No i w ogóle wiecie, o co mi chodzi. Dobra. Coś ostatnio przymulam. To chyba przez tą pogodę, tak, pogoda. <laughs> No dobra, pojemność magazynka dwieście pięćdziesiąt, trzydzieści pięć tysięcy, a ja mam jedenaście tysięcy, Boże, ludzie! Pewnie właśnie po to jest ta kontynuacja gry, żeby... Wydawało mi się, że tutaj był... Chyba tutaj był właśnie skarb. Jeśli dobrze pamiętam. Też w ogóle genialnie wymyślili. Dobra, ale na tym będziemy kończyć ten odcinek. Także pamiętajcie, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!